Josiemanko z tej strony... Oj, nie wiem, czy mnie było dobrze słychać. Josiemanko z tej strony Kacpereson dziewięć, to jest, widzowie, kolejny odcinek i dzisiaj, widzowie, gramy w... po długim czasie w Minecraft Bedwars, widzowie, tak, dokładnie. Oczywiście bierzemy sobie na jaką mapeczkę. E, z- ten, najlepsza jest w sumie fajna, każda jest fajna, no. Naj- Najlepsze są na przykład Medieval albo Tundra, moim zdaniem. Czyli te Medieval to jest to zamki, ale ja wolę bardziej Tundrę. Tundra to jest moja ulubiona mapa, tak, tak, tak. Tak, to jest moja ulubiona mapa. O, no a więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. A my zaczy- lecimy, zaraz, lecimy grać, tak sobie może z trzy rundy zagramy, albo dwa. W Bedwars. Dobra. Nie wiem, ja nie wiem, gdzie ja chodzę w ogóle, ja chodzę gdzieś. Nie wiem, dobra, mamy, ohej, mamy z, ok, ohej. <laughs> Okej, mamy zamek. I my jesteśmy ciemnoróż? Ciemnoróżowi? A w ogóle takich skinów nie chcę, bo mi się wtedy ciężko zabudowuje te te, nie? Bo to jest jakby tam na jedną kratkę, a to się dalej zalicza na dwie jakby. A tutaj nie wiem, dlaczego ja mam tego creepera zbugowanego. Ja wolę tak łóżko, bo wtedy mi się tak, oj, to łatwiej zabudowuje. Widzowie, ogólnie mogę nawet nagrywać jeszcze na przykład em, takie odcinki em, na przykład z... No jak to się nazywa? Z... No z Murder Mystery albo z Skywarsów. Akurat Skywarsów nie lubię. Tyle kiedyś lubiałem, a teraz już nie wiem, przełożyłem się bardziej na Bedwars. Wolałem kiedyś Skywarsy, to tak, taka ciekawostka. Wam taką ciekawostkę wam powiem. Dobra, lecimy do... Aha! On ma z czegoś niefajnego. Nie no, ty kurczę, już to miałem prawie! Miałem to! Ja nie mogę! Miałem to już! Ja już to miałem, to naprawdę totalnie. O ty, ty! Ale do mnie to ty masz zakaz przychodzenia, okej? Do mnie to akurat nie możesz. On idzie, on idzie. Patrzcie, jak mu wyskoczę. A ty gdzie? <laughs> Dobra. Nie no, to jest po prostu piękne. No Jezu, dobra, ja, dobra, mam, zaraz też z betona zrobię. No i będziesz tak chodził i ginął, nie? No to jest, no patrz. Ty, bo mi zepsuje jeszcze. Nie, nie da rady.
Zabijmy go już ostatni raz. I koniec. Nie ma. Oj, tam zepsułem, ale trudno. O, już coś, o, już coś chyba nie chodzi. Właśnie ciekawe, dlaczego już nie chodzi. Ale co jest? Kto to tak zabija każdego? Ja się boję, że to jest jakiś... Po co ja to kupiłem w ogóle, jak mam ten... No dobra, nieważne. To musi być jakiś... Jakiś spoceniec. Się boję go. Że on tak chłopie zabija każdego. Normalnie tako. Ja, ja myślałem, że ja spadam już. Bym się tak wkurzył na siebie. No patrz to! I widzicie, to ja nienawidzę takich lagów. Ja. Dobra. Tyle ci powiem, jesteś moim teraz wrogiem. Więc zaraz, y, zaraz zginiesz. Oj, o kurczę. Chyba ja będę się musiał teraz tak utrzymywać mocno. Nie wiem, czy ty tu gdzieś jesteś, chodź się. Bić, a nie. Na pe- on na wiem, ja wiem, że on tu gdzieś jest. Na shifcie siedzi, się kampi. Ty gdzieś tu jesteś. A ja... Bo, nie no, nawet jego niku nie widać nigdzie. Ja wiem, że on gdzieś się tu czai. Pewnie jak będę coś robił w sklepie, to mi wybiegnie i mnie zacznie nawalać. I się dlatego boję iść coś kupić. Kup... Dobra, ja mam inne plany, idę do niego wtedy. Nie idzie za mną, ty. Aha! On też łóżka nie miał i on zginął po prostu, co? A ja się tu... A ja się... Ej, ej, żadna osoba łóżka nie ma. Ej, co tu się dzieje? Kto jest taki, taki ogarnięty, że tu każdy łóżk... Nie wiem, po co mi to... Nie wiem, takie coś zrobiłem po prostu. Kto jest taki mocny? Że... Ej, dobra, pomarańczowego trzeba zlikwidować, bo on się robi coś za... On się robi za potężny. Mi się wydaje, że zielony albo pomarańczowy właśnie jest to taki ogarnięty najba tam. Nie, no ja, ja nie mogę, bo ja nie mam łóżka teraz. Ty! Patrz, jak mnie chciał zepchnąć, debil. Czekaj, nie widział mnie? A Yoshisa nie miałem, więc mnie widział pewnie. Jest, padł! Teraz po ciebie chodzi, teraz ty chodź zielony to mnie. Ja dziesiątego. Ja nie mogę, ja, ja nie mogę, ja ta, serio, ja, ja taką strefkę umiem zakładać. A, <laughs> super, dobra, widzowie, lecimy na kolejną rundeczkę. Tu i lecimy na kolejną rundeczkę.
Jej. A właśnie, zapomniałem na, zagłosować na tundrę. Co? No nie, ja z takim cheaterem nie gram. No ja nie, ja, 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 ja nie, no, no patrzcie, co on robił, wy to widzieliście? Przecież on zabije każdego w sekundę. Patrzcie to. Zaraz, zaraz będzie, że yy, ko komuś już go zepsuł. Ej, on sam chyba siebie zabił teraz. Patrzcie to. No ale, ale haker, co nawet się nie potrafi ten. Dobra, widzowie. Kurczę, bo ja jestem zestresowany. Ej, on, on, może on go wywaliło albo coś, bo ja widzę, że go, on coś nie psuje. Może on uznał, że będzie grał fair. Ej, pa, niebieski się tam do niego buduje, ale jaja. Do kogo ja mam bliżej? Mi się wydaje, że ja mam do, do niego bliżej, chociaż nie wiem, na równo chyba. Jezu. E, ona wkuje? Ja się boję, że on jakieś haki odpali. Nie, on się boi, zobacz. No, spada. Ej, teraz tak leci na mnie i mnie zabija na strzała, tak wyłania się, wiecie, i lata se na, jak na kreatywie i mnie nagle, i mnie nagle BUM! Z jednym shotem zabija. Dobra, no bo tam ja widzę, że już ludzie, kurczę, se z betonu budują. Ja nie wiem, czy ja chcę z betonu budować. Są chyba aż tam dwa, więc ja wolę sobie lecieć po złotu, po złotówkę. <laughs> No, patrzcie to. Z tym sposobem możemy sobie pójść, kupić ochronę jeden i ochronę dwa. E, ochronę jeden i ostrość jeden. I bum! Oj. Skoczyłem. Może on wyszedł po prostu, albo nie wiem, kompa mu wywaliło. Tak by było najlepiej chyba. A.
O, ale że zielony te... No i jeszcze mo... Patrzcie, jaki ham, nie? Jeszcze użył sobie... Ale on też głupio zrobił, bo on musiał prawie wszystko naokoło przejść. Żeby moim mostem iść. Jest głupi, on by szybciej chyba nawet się tam przebudował. Ej, ty, zapomniałem sobie ten kupić. Ale z tym... Ja! Ja zawsze zapominam o tym! No ja, ludzie, no! No patrzcie, no i przez przypadek zbroję kupiłem, no dobra, trudno. No ty debynu, dobra, mam nadzieję, no, ucie no widzicie, jak ucieka, już się mnie boi. Niech się zrespawni raz, ostatni, szybko. Ja nawet nie mam kilofa, będę musiał sobie kilof kupić. On nawet ja... On chyba haki, kurczę, robi. Jaki to jest nick? Nie wiem, bo ja nie pamiętam, jaki ten typ miał nick. Ten, ten haker. Może on, nie, może mu się haki, kurczę, zepsuły i on teraz próbuje je ogarnąć. Ja nie wiem, no. Ty, ile kosztuje ten? Że nie spadł. I tak z łuku mnie ktoś zastrzela. Ile kosztuje? Chyba, mnie już chyba stać na ochronę. No tak. I kupmy sobie z tej, dobra, kupmy tak. A z tego sobie kupimy stręża. O. Ja bym chyba szedł. Patrz to! <laughs> Jak go porobiłem! On mnie chciał sprankować, a ja go sprankowałem, no. O, dzięki za jedno złoto przynajmniej. To ja wiem, co ja sobie za jedno złoto kupię. Ja nie mogę, jaka ta muzyka gra mocno. Dobra. Nie, w sensie nie mocno, ale czekaj. Co chciałem? Aha, wiem, dobra. <laughs> No, lepszy, lepszy kill off. Patrz, mam wszystko żelazny, żelazny miecz, żelazną zbroję, żelazny kill off. <laughs> Jednak się wrócił, bo... No ale chłopie, ty w ogóle teraz to ty itemów nie masz. Co ty chcesz zrobić? Co ty chcesz zrobić? Patrz to. O, <laughs> jo! To było piękne! Jo! Co to było? Jak go porobiłem, ty! Gdzie on? Kto to zrobił? Dobra, różowy, wiem. Dobra, zapamiętam sobie go. Różowy. Zapamiętam. Zapamiętam różowym. A wiecie, co zrobię teraz? Idę właśnie do niego. Zobaczyć, czy to tak fajnie psy komuś... Chyba że jest cheater. To nie jest ten cheater, bo miał chyba takiego bardziej zielonego skina.
Aha, bo nie ma łóżka, no, no to i bardzo dobrze mu tak. Dobra, idziemy widzowie niszczyć inne łóżka teraz. Tego nie zbieram. O Jezu. On... Ej, on, ja nie wiem, on, on coś odwala, nie? Tamten typ. Co ty robisz? Co on udaje? Ja! No i dupa. Super. Fajnie, dobra, gramy jeszcze raz. Gramy, widzowie, jeszcze raz. Niestety jedną, trzy rundy zagraliśmy. Jedną wygrałem, pierwszą, drugą przegrałem, bo spadłem. A praktycznie pewnie bym może wygrał. A trzecią teraz właśnie, widzowie, zobaczymy, czy przegram, czy wygram. Mm. Super. To jest parkour easy, ja na nim spadam. Kurczę. Sprinta nie użyłem. No. No ty no! Ja, dobra. Wow, moja ulubiona mapa! Widzowie, mamy moją ulubioną mapę. Tak jest, widzowie, mamy moją ulubioną mapę. Zbieramy szybko tego. No dawaj szybciej, szybciej, bo czasu nie mam za bardzo. Ale to szybko ten raz to zrobiłem, pierwszy raz tak zrobiłem. Ale że i co? Już? Kto tak się dał łatwo z ten? Wiecie co teraz robimy? Robimy tak. Robimy tak, robimy tak, tak. Idziemy teraz do typka, potem się budujemy do złota. Odbudow-, za ono zabudowuj sobie spokojnie. No ale już nie masz po co zabudowywać. Dzień dobry, ja przyszłem po złoto. Niech się jeszcze raz zrespawni. O, idealnie. A tu wziąłem.
Dobra. Lecimy teraz tutaj. Tu, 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 tu. Już chciałem tutaj, w to nie wejść. E, a właśnie, no. No i git. Mamy lepszy miecz. Nie wiem, czy się nie dobudowywać do jakiego jak już w sumie do ludzi. Ja mam to tak zrobić, bo już mam bardzo, już mam trochę, no tych minut mam. Trochę ten film już trwa. <laughs> Patrz, patrz to, patrz to. Ja nie wiem, kogo mam atakować. Cześć. No ale ze szkła, no to chłopie, to jakbyś nie miał obudowane tego łóżka w ogóle, no. No ludzie. O, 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 ho, ho. Kurczę, ja, ja tak umiem. Jestem, kurczę, nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem, no, na tych... Na Javie to ja mi się wydaje, że na Javie to tam są normalnie naprawdę ogarnięci, a tutaj na tym Bedrocku to patrz to. No ja chłopie robię tak i... No i patrz to. <laughs> No i mnie nikt nie może zabić. Chyba że dopiero na jakimś czasie się, dopiero, nie wiem, po jakiejś, po dziesiąt, dziesiątej grze, grze się jakiś taki ogarnięty trafi. No bo ja tutaj każdego niszczę teraz, nie? Ja nie wiem. Ty, bo ja nie mam tego. To tak. A to mi, patrz, patrzcie ile mam tego. Ja sobie mogę tak z trzy staki sobie kupiłem nawet chyba. Nie, dwa. To mi już nawet nie jest potrzebne. Wywalę z tym. Idziemy tu. Tutaj be- niebezpiecznie jest. Ej, patrzcie to, widzowie. Zrobimy mu takiego małego pranka trochę. <laughs> I on się tu zrespi, nie? Przecież. Ja mu zniszczył... Ej, nie, mo nie mogę, ja muszę go teraz zabić. Ja nie mogę mu zniszczyć łóżka i go zabić wtedy. Dobra, ja go dwa razy. A! Dziewięć miał, dobra, widzowie, patrzcie to. Idę sobie kupić dodatk... Co? Jak to? Ty, bo on mnie zabije.
<laughs> Patrzcie to, widzowie, mamy go. <laughs> Ej, bo on mnie zabije. <laughs> Dobra, patrzcie to, widzowie, niszczymy mu łóżeczko. On się tam sam udusi. On się dusi. Zginie. Oj ty, bo ja teraz spadłem tu się. Ty, no sam się zamknąłem. Widzowie! Mam nadzieję, wa- że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i nara!